Hej, pewnie większość z Was zna serwis Pinterest, gdzie znajduje się miliony, jak nie miliardy inspiracji z całego świata, a co za tym idzie, na tym serwisie można również znaleźć wiele trików kosmetycznych. Ja wybrałam sobie 5, niektóre są dziwne, niektóre pewnie dobrze znacie, ale mnie interesuje tylko jedno. Czy one faktycznie działają?
We lie so vacant in the dark.
Przekonanie się, czy pierwszy trik działa, będzie dosyć czasochłonne, dlatego również od niego zacznę. Czy olejek sprawi, że perfumy będą utrzymywać się na skórze dłużej? Do tego triku będę potrzebowała tylko i wyłącznie dwóch rzeczy, moich perfum oraz wybranego olejku, ponieważ nie mam olejku bezzapachowego, wybierałam taki, który ma lekki zapach granatu, jednak myślę, że to zbytnio nie utrudni testu. Próbę będę wykonywała na nadgarstkach, na jednym z nadgarstków nie nałożę olejku, tylko spryskam go samymi perfumami, natomiast na drugi nadgarstek nałożę kroplę olejku oraz ją rozsmaruję, a następnie to miejsce spryskam perfumami. Ocenienie, czy ten trik działa, zajmie mi około 6 godzin. Minęło już 6 godzin, odkąd spryskałam swoje nadgarstki perfumami i dlatego, że w mojej głowie pojawiła się bardzo silna siła sugestii, która cały czas mówi mi, że ten nadgarstek, który dodatkowo został jeszcze posmarowany olejkiem, pachnie bardziej intensywnie, dlatego też zapytałam trzy moje koleżanki, który z nadgarstków pachnie bardziej intensywnie. Otóż dwie z nich stwierdziły, że ten nadgarstek lewy, który został dodatkowo jeszcze posmarowany olejkiem, pachnie bardziej intensywnie. Jedna stwierdziła, że ten oto nadgarstek pachnie bardziej intensywnie, dlatego ufając im stwierdzam, że ten trik działa. Pewnie wiele z Was spotkało się z takim problemem, że używacie podkładu latem, który jest Waszym idealnym podkładem i chcecie go również używać zimą, jednak to się okazuje, że jest on za ciemny. Co radzi Pinterest? Zmieszaj swój krem nawilżający z ulubionym podkładem w celu jego rozjaśnienia. Do przeprowadzenia tego testu również będziemy potrzebować tylko i wyłącznie dwóch produktów. Podkładu, który jest dla Was za ciemny, oraz kremu nawilżającego. Na dłoni robię dwie dosyć spore kropki podkładu, a jedną z nich łączę z moim kremem nawilżającym. Tutaj byłam dosyć łaskawa, ponieważ połączyłam krem nawilżający z mniejszą kropką. Najpierw sam podkład rozprowadzę po dłoni, robiąc sobie taką jedną większą smugę, natomiast innym palcem zacznę mieszać podkład z kremem nawilżającym. Wydaje mi się, że ten podkład, który był połączony z kremem nawilżającym, jest trochę jaśniejszy, czyli faktycznie Ten trik działa. Jednak jeżeli nie chcecie marnować cały czas kremu nawilżającego, ponieważ wiadomo, że nie każdy podkład będzie się dobrze łączył z waszym kremem nawilżającym, to polecam Wam kupić sobie podkład za 20 zł z Makeup Revolution. Jest to biały podkład i tym oto podkładem możecie również rozjaśniać ciemniejsze podkłady, nie zmieniając ich właściwości. Kolejne dwa triki połączę w jeden test. Otóż pewnie każdy z Was ma taką kredkę do oczu, która ma dosyć słaby pigment. I znalazłam dwie rady na Pinterestie. Pierwsza to podgrzej swoją kredkę za pomocą zapalniczki albo innego źródła ognia. Natomiast druga rada mówiła, aby w celu poprawienia pigmentacji kredki włóż ją do zamrażarki na 10 minut. Na początku chcę Wam pokazać swatche obu kredek bez przeprowadzania na nich jakiejkolwiek obróbki termicznej. Następnie jedną z nich włożę do zamrażarki, a tą trochę podgrzeję. Zacznę od wykonania próby ognia na zielonej kredce. Na Pinterestie było napisane, aby tylko i wyłącznie czubek kredki włożyć w źródło ognia. Także zapalniczka. To, co widać, to ta kredka trochę się stopiła. Nie jest już ciepła, także przykładam. Ja nie widzę żadnej różnicy, to może przytrzymam kredkę w polu ognia trochę dłużej. Teraz kredka już dosyć wyraźnie się stopiła. Dobra, jest zimna. Dalej nie czuję ani nie widzę żadnej różnicy, poza tym, że kredka stała się bardziej miękka w użyciu, a co za tym idzie, przyjemniejsza. Także ten trik jak dla mnie nie działa. Minęło już 10 minut, odkąd włożyłam cielistą kredkę do zamrażarki, właśnie ją wyciągnęłam. Czyli pigment się poprawił. Tutaj myślę, że efekt już jest trochę zauważalny. Wiem, że tego pierwszego swatcha zrobiłam w dosyć taki nieumiejętny sposób, ale nacisnęłam tę kredkę z taką samą siłą nacisku w obu przypadkach i według mnie ten swatch jest trochę intensywniejszy. A ja myślę, że to za sprawą tego, że kredka była trochę twardsza. Ostatni trik jest najdziwniejszy ze wszystkich. Otóż, czy perfumami można zmyć lakier do paznokci? Do wykonania tego triku będę potrzebowała trzech rzeczy. Pomalowanych paznokci, płatka kosmetycznego oraz ponownie użyję moich ulubionych perfum. Długo się zastanawiałam, na którym paznokciu powinnam wykonać ten test. Ostatecznie mój wybór padł na palec serdeczny prawej dłoni. Jest mi trochę szkoda używać swoich ulubionych perfum, ale są to jedyne perfumy, które posiadam obecnie tutaj <laughs> w swoim mieszkaniu. Wykonam trzy psiknięcia. <laughs> Pierwsze się nie udało. 1, 2, 3. Przykładam płatek kosmetyczny do paznokcia i dociskam. Płatek dosyć mocno się przykleił do paznokcia. Może zacznę lekko pocierać. Powoli lakier zaczyna schodzić, ale jest to w takim minimalnym stopniu, że nawet tego nie będziecie mogli zauważyć. Faktycznie ten sposób zaczyna powoli działać. Psiknę płatek kosmetyczny ponownie 3 razy i dokończę zmywać tego paznokcia. Udało zmyć mi się lakier do końca, także ten sposób działa, jednak to, co już widać na pierwszy rzut oka, to paznokieć jest strasznie przesuszony, dlatego nie polecam Wam tego sposobu. Warto używać zwykłego zmywacza do paznokci. To już koniec trików na dzisiaj. <laughs> Jak widzieliście, niektóre triki zadziałały, inne okazały się kompletnym niewypałem. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapominajcie o subskrybowaniu mojego kanału, jeżeli macie oczywiście na to ochotę. Zostawcie komentarz, może Wy znacie jakieś triki, które chcecie, abym przetestowała na sobie. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!